Dzień dobry, cześć i czołem, witam na moim kanale, z tej strony Mycha, a przede mną jest przepiękna płyta Big Bang Alive. Jest to płytka należąca do mojej kuzynki. Za wypożyczenie całej masy płyt bardzo dziękuję, kocham Cię mocno, mua, for you. I co? Nie przedłużając, zaczynam. Wszystko, czyli powiem tak, w tym albumie nie było nic, czyli było totalne nic. Tak to powinno brzmieć chyba bardziej po polsku. Tak, z góry przepraszam za mój głos. Mogę być lekko przeziębiona nadal i mogę być też trochę na rauszu. Wiecie, urlop rządzi się swoimi sprawami. <laughs> Dobrze, tak wygląda przód. Tak wygląda tył. Mamy nasze 5 grzybeczków. Grzybki, grzybki, grzybki. Alive. Na siusiaku i krzyżyk. Piękne połączenia. O, a to jest mój ulubiony grzyb. Taki borowik. Niebieski borowik. Proszę bardzo, Big Bang. Tak wygląda boczek. Tu mamy tracklistę. Ale o piosenkach to ja powiem w momencie, gdy dostanę ten spis cały. Ale no, nie bez powodu się na nich mówiło królowie, tak? O, proszę, Alive, Big Bang. I do góry nogami, znowu. No, no Jezu! Ale co jest? O, z jednej strony wyszło, z drugiej strony nie chciało wyjść. Dobra, to jest pusto. Tak wygląda góra pudełka. Tak wygląda dół pudełka. Gdzie jest płyta? Płyty nie wyjmuję, bo to jest dla mnie strata czasu i cierpliwość. Nie daj Boże, coś się stanie, aczkolwiek czekajcie. Nie, nic tu nie ma. Przez chwilę myślałam, że coś tu jest, ale nie. Za to tu jest znaczek, który się odbija i daje cień. Bardzo ładnie. Live Big Bang, w ogóle podoba mi się taka lekka tęcza tutaj bardzo. A to wygląda jak znaczek tego. Bo powiedzcie mi, czego to wygląda jak znaczek? Jakiegoś kurortu leśnego. Nie wiem. Witamy w leśnej chałupie i te sprawy. Mamy Big Bang. Do góry nogami zawsze trzymam, tak. Big Bang, tak? To są takie kropelki. To fajnie wygląda. W ogóle fajny ma taką strukturę. A ktoś, kto ma lekkie zapędy autystyczne, to to doceni. Na przykład ja. Poczekajcie.
Miejmy nadzieję, że tylko się przesłyszałam. Tak, tak wygląda. To są takie kropelki, taka kopertka. Wydawało się, że to trzeba odpiąć, ale jednak nie. Dobrze. Tak, tak wygląda przód. Tak wygląda tył. Znowu mamy Big Bang z holo. I tak wygląda bok. To jest w ogóle bardzo cieniutkie, chciałabym powiedzieć. Takie... Znaczy ja mam ogólnie duże palce, duże ręce, ale to nawet nie jest w połowie, czy jest połowę gruby mojego małego palca. A propos Big Bang, tutaj mamy pierścionek razem z datą urodzin i TOP. Proszę. 4 listopad 87. Idealnie. Także ja jestem już gotowa na pierścionek zaręczynowy i zaczynamy. Tracklista. Intro. Cudowne. Polecam. Blue. W ogóle Blue jest taką ładną piosenką. Jest taką bardzo spokojną. Nie wiem, czemu daje mi vibe z takich nowszych, co byście mogli kojarzyć. Bo wiadomo, Big Bang jest z drugiej generacji. A większość ludzi, która aktualnie ogląda takie vlogi, blogi, nagrania jak ja robię, to są ludzie generacji trzeciej i czwartej. Blue to jest takie Stray Kidsowe Sorry, I love you. I na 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 na. Blue potem było, to też jest takie spokojne, tylko teraz nie pytam tytułu. Bad Boy w ogóle kojarzy mi się z będę brał cię, gdzie? W aucie, mnie, cię, ehe, ehe. W ogóle Sokół i Franek Kimono, tak. Fantastic Baby to chyba każdy zna. Wow, Fantastic Baby. Uuu. <laughs> Ogólnie nie, no nie bez powodu się mówi na nich królowie swego gatunku, także o. <sighs> Proszę bardzo. Tutaj jest mój grzybek ulubiony. Ale to już wszyscy wiemy. Ja mam wrażenie, że to trzeba się cały czas rozłożyć, a to nie, to po prostu tu. <gasps> O Jezu, właśnie coś odkryłam. Zobaczcie to. Roxana, wybacz, że tak ci wyginam album, ale wow.
Blue. Ej, zajebiście to wygląda. Wow, chłopaki. Widzę, że YG na was nie wydawało, nie pożałowało wam grosika. O, bobasy. Chciałam powiedzieć, że ten album jest z 2012. Niektórych z was może nawet na tym świecie wtedy jeszcze nie było. Chociaż nie, czekajcie, no to było 10 lat temu, no to raczej, skoro macie dostęp do YouTube'a, to raczej już wy byliście, ale nigdy nic nie wiadomo, prawda? Whitewashing, whitewashing, oczywiście, dzień dobry panu. Uuu, ile tatuaży. Dead Tiger. O, Blue. O, szczerze, aktualnie Blue leci u mnie na spętleniu od paru dni w domu, także... Ach. I need that! 'Cause I can't breathe when I look at you. <laughs> Nie no, chcę powiedzieć. O, proszę bardzo, tu mamy grupowe zdjęcie piękne. Tu możemy, o, piękne grupowe zdjęcie. Także o. Się gra, się ma, prawda? O, piękne. Bad boy, bad boy. Wiem, że to nie ich piosenka, ale teraz mi zagrała w głowie. Oh, my baby boy, mój grzybek. Hello. Wow. Fantastic baby. Ooh, I wanna dance, dance, dance. Du, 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 du. Dlaczego jego spodnie wyglądają jak taka łuska syrenki? Nobody knows. Nobody knows. Albo bardziej zamrożone. Ice Age. I teraz zacząłem grać z MCND w głowie. Super. No. I tutaj mamy zdjęcie z tyłu. O, widzicie? Tak. Pięknie. O. I tak wygląda w sumie. Jeden z ostatnich, już dobrze pamiętam, albumów Big Bang z 2012 roku. To już 10 lat. Jezu Chryste, jaka ja stara jestem. Dobra, dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa!